Żyłem z wami, cierpiałem i płakałem z wami. Nigdy mi kto szlachetny nie był obojętny. Dziś was rzucam i dalej idę w cień i z duchami. A jak gdyby tu szczęście było, idę smętny. Nie zostawiłam tutaj żadnego dziedzica ani dla mojej ludni, ani dla imienia. Imię moje tak przeszło jako błyskawica. Nie będzie jak dźwięk pusty trwać przez pokolenia. Lecz Wy, coście mnie znali, w podaniach przekażcie, że dla ojczyzny sterał moje lata młode. A póki okręt walczył, siedziałem na maszcie, a gdy tonął z okrętem poszedłem pod wodę. Ale kiedyś o smętnych losach zadumany mojej biednej ojczyzny. Przyzna to szlachetny, że płaszcz na moim duchu był nie wyżebrany, lecz świetnościami dawnych moich przodków świetny. Niech przyjaciele moi w nocy się zgromadzą i biedne serce moje spalą w aloesie i tej, która mi dała to serce, oddadzą. Tak się matką wypłaca świat, gdy proch odniesie. Niech przyjaciele moi siądą przy pucharze i zapiją mój pogrzeb oraz własną biedę. Jeżeli będę duchem, to się im pokaże. Jeśli Bóg mnie uwolni od męki, nie przyjdę. Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei. I przed narodem niosą oświaty kaganiec. A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, Jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Co do mnie, ja zostawiam maleńką tu drużbę Tych, co mogli pokochać serce moje dumne. Znać, że srogą spełniłam twardą Służbę I zgodziłam się tu mieć, nie płakaną Kto drugi tak bez świata oklasku się zgodzi iść, taką obojętność jak ja mieć dla świata, być sternikiem duchami napełnione łodzi i tak cicho odleczyć, jak duch, gdy odlata. Jednak zostanie po mnie ta siła fatalna, Co nie żywemu na nic, tylko czoło zdobi, Lecz po śmierci Was będzie gniotwo niewidzialna, Aż Was zjadacza chleba w aniołów przerobi.